Siemano. Długo się w sumie zastanawiałam nad tym, czy poruszać ten temat i czy w ogóle nagrywać o tym film, bo jak już gdzieś wspominałam, chciałam odejść od tematu pani fotograf z Krakowa, ale jako że czasami z nudów nadal śledzę to uniwersum i wiem, że temat jest ponownie ruszany przez niektórych twórców internetowych, to coś mnie naszło. A konkretnie coś po obejrzeniu fragmentu rozmowy na live'ie Mateusza Spysińskiego, rozmowy oczywiście z panią Elą. Zawsze w moich filmach poruszałam temat tego, jak pani Ela robi filmy czy zdjęcia i ogólnie też, że nie umie przyjąć krytyki. Nigdy nie poruszałam tematu jej dziecka, ale wydaje mi się, że właśnie nadszedł na to czas. No i owszem, najprościej byłoby mi tutaj powiedzieć, że pani Ela jest złą matką, podać jakieś fragmenty, powiedzieć, że to, co tam pisze i nagrywa, będzie źle wpływało na przyszłość tego dziecka i ogólnie skończyć temat, ale jednak nie o to mi chodzi. Pani Ela sama twierdzi, że jest dobrą matką, bo przecież pomaga dziecku w zadaniach domowych, zajmuje się dzieckiem, bierze dziecko na różne wyjazdy, na wakacje, na ferie. No i faktycznie tak robią dobrzy rodzice. I nawet też szczególnie nie chcę tutaj krytykować tego, że założyła dziecku kanał na YouTubie, bo jak wiadomo, od 13 roku życia dzieci mogą używać social mediów, a przed 13 rokiem życia mogą to robić pod nadzorem rodzica. No ale tu pojawia się właśnie kolejne ale. No i załóżmy tutaj, że to dziecko miało takie marzenie, żeby zostać youtuberem, tak jak jego mama. Dodam, że dzieci tak gdzieś do 6 roku życia małpują to, co robią rodzice. To znaczy, że jak mama na przykład gotuje obiad w kuchni, to dziecko leci po plastikowe garnki i też chce gotować, więc być może chciała naśladować swoją mamę. No i okej, o ile dziecko nie umie, nie ma pomysłu na swój kanał, na pierwsze filmy, to uważam, że w tym przypadku jego mama powinna z dzieckiem ustalić, jaka będzie tematyka, zrobić jakiś zarys, plan, scenariusz czy coś takiego. I tak, wiem też, że w ostatnich czasach to dziecko pani Eli zaczęło samo prowadzić ten kanał i bardzo się z tego powodu cieszę. I wróćmy też do tego stwierdzenia, że pani Ela jest dobrą matką, bo zabiera dziecko na wyjazdy. No i tak jak powiedziałam, to jest faktycznie fajne i super, nawet jeżeli nie stać jej na wakacje na Cyprze, tylko na wakacje w górach czy nad Bałtykiem. Ale jedyną rzeczą w tym wszystkim, która jest niefajna, jest to, że pani Ela kręci swoje vlogi, nie zważając na to, czy jej dziecko ma dobry humor, zły, czy się śmieje, czy płacze. No a ja, jako że jestem z tych czasów, kiedy moi rodzice na wyjazdy, na wakacje czy ferie brali jeszcze wtedy zwykłe aparaty i kamerę, żeby kręcić filmy, to przyznaję się, że też byłam filmowana przez rodziców. Na szczęście te nagrania nie trafiły do internetu i też nie kręcono mnie, gdy jem, gdy płaczę, czy w tym podobnych sytuacjach. No i naprawdę jestem za to ogromnie wdzięczna moim rodzicom, bo nie chciałabym, aby wszyscy moi znajomi czy też wrogowie wiedzieli, co robiłam na danych wakacjach, gdy byłam dzieckiem, bo jako dziecko zachowywałam się głupio, no jak to na dziecko przystało. Z własnego doświadczenia wiem, że i bez takich jakichś rzeczy dzieci mogą mieć przechlapane w szkołach. Ja na przykład siedziałam sobie cicho i grzecznie i miałam przechlapane w szkole. Przyznaję się do tego. Ale zostawmy mnie, bo nie o mnie dzisiaj jest film. Dochodzi tutaj też kwestia live'ów i tego, że Marysia jest za ścianą, gdy pani Ela prowadzi live'y. Lub też, że na takich live'ach czy filmach Marysia bije swoją mamę albo wyzywa. Jeśli chodzi o bicie czy wyzywanie, to taka sytuacja nie powinna mieć miejsca, a jeżeli już miała miejsce, to pani Ela powinna wytłumaczyć dziecku, dlaczego się tak nie robi. A co do prowadzenia tych live'ów, gdy Marysia śpi, nie byłoby w tym nic złego, nawet w tym tańczeniu i śpiewaniu pani Eli. Przecież każdy ma prawo to robić na swoim kanale, czy w filmach, czy na live'ach, co chce. Ale czy pamiętacie, jaka jest definicja pato-youtubera według pani Eli? Tak pokrótce, niedokładnie mówiąc, jest to osoba, która pije kolę, je chipsy i pije energetyki i alkohol na live'ach, czy na filmach i tak dalej. O, patrzcie, jestem pato-youtuberem, bo mam kolę, energetyka i chipsy. A nie, zapomniałam, nie przeklinam i nie mam alkoholu. Dobra, dość śmiania się. W momencie, gdy pani Ela robi live'a, to często pije też alkohol.
Dzisiaj jest 19 listopada 2021, rok temu zaczęłam live'ować. No więc pozwólcie, będzie mi się lepiej z wami rozmawiać, jak ja sobie to otworzę. Tylko że ja nie umiem tego otwierać. Więc będziemy sobie, tutaj mam nóż. Po prostu sobie nie szczeliła w tego laptopa, nie? Pijemy to Dorato białe. Ile to ma procent? Zobaczmy.
10% alkoholu, a to też 10,5. Dobra, to różowe.
Co wiąże się z tym, że zaczyna przeklinać. Co prawda nie pija ona wtedy energetyków czy nie je chipsów, ale jednak gdy się napije alkoholu, to przeklina. Już nie mówiąc o tym, że gdy raz miała live'a i tańczyła na tym live'ie, zapewne po alkoholu, to ze dwa razy przynajmniej niechcący pokazała pierś. No i gdyby to był w ogóle mój live, chociaż ja takich rzeczy bym nie robiła i ten, ale już pomijając to, gdyby to był mój live, to ja bym skończyła ten live, rozpoczęła od nowa i przeprosiła za tą akcję. Ale pani Ela stwierdziła, że się nie wstydzi, no i trudno. No i na zakończenie chciałoby się powiedzieć, tak więc pani Ela nie jest dobrą mamą i zakończyć film. Jednak uważam, że to byłoby zbyt proste. Tak więc życzę temu dziecku chyba w sumie, aby ktoś panią Elę upomniał i powiedział jej o tym wszystkim, że robi coś złego w zasadzie, tak aby pani Ela była jeszcze lepszą mamą, no i też poprawiła swoje błędy. To tyle na dziś, trzymajcie się.
One more time, one more time, one more time, baby, one more time. Ooh. One more time, one more time, one more time, baby, one more time. Yeah.